Witajcie ponownie w Kamaeru. Walczymy dalej tutaj nad Mangrowem. Dacie mi zakupić to jeziorko jedno, co chciałam? A, nie zdążyłam. Tak. I tutaj chciałam te podwójne. Raz, dwa. Ale to trzeba wysunąć. O. O nie, hajs zabrakło. To trzeba zarobić. To weź po Travelbooka. Ty trochę wytwórz. Co ty byś chciał? Hej Rindu, znasz mojego przyjaciela Lima? Ten, który gra z tobą w karty w soboty? Dokładnie, założyliśmy się. Jeśli możemy postawić co najmniej 6 koszy z kwiatami w mangrowie, on zaprojektuje nam nowy set tych mebelków. Nie widziałam, żebyś postawił zbyt wiele koszy z kwiatami Bulanu. Cóż, mężczyzna potrzebuje wyzwania albo motywacji. Teraz patrz, jak będę zbierał kwiaty cały dzień. Okej. Ambitnie, ziomeczku, ambitnie. Pyk, pyk. Udało mi się 5 zrobić. Strzelaj to, kobieto. Zrób kolejny ten. Ja tu bym chciała ostatni podwójny, pamiętam. Okej. I jak nam idzie ta różnorodność. Czyli tu muszę po jednym pilnować, żeby dokładać. A że mamy połowę, to po 20 wszystkiego. A nie, przepraszam, to daje dużo więcej ton. 250 potrzebujemy. Spróbujmy jeszcze po 20. I ty zbieraj dalej robaczki, dobrze ci idzie. Editor. Białych nie mamy. Misja zakończona. Mój przyjaciel Lim policzył kosze, które postawiliśmy i musi teraz dostarczyć nam nowe meble do sklepu. Świetna robota, muszę powiedzieć. Nie wiedziałam, że jesteś taki za kwiatami. Okej. Nowe ziarnko. Dobra, czyli po 20. O, będzie trochę zbieranka. No tam była taka krzywa liczba, czyli po 4 trzeba dorobić. Ty masz zebrane, to teraz drzewa woda. Czyli teraz po 4. Raz, dwa, trzy, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery. I na te ostatnie nas na razie nie stać. Nowa żabo. Okej, trzeba troszkę inne miejsce posprawdzać dla hajsów. To nadal nie jest to. Ale już jesteśmy blisko, żeby się tak linia ułożyła. Było dużo lepiej. Okej. Pyk, Linea się tu żadna nie pojawia. Więc lecimy na Wetlandy. Żeby u was troszkę zarobić. To ja Caterpillara możesz jeszcze zbierać. A ty Beetla. Okej. Idziemy do ciebie. Pyk, pyk. Wajcha. Tu nic nie zrobimy. Tu też na razie nic. O, 12 to już bardziej sensowne. Poniżej dychy nawet nie ma co tykać.
Okej, wracamy do Grubo. Jemu zabrakło tych 5. Raz. A nie, 4, przepraszam. 2, 3, 4. Teraz powinna być równa liczba. Tak. Już wiem, co zrobiłam źle. 4 wody. Zdążyłam. Jeszcze jedno jeziorko tutaj. O, cześć. Smoki picz, picz. Jakby nikt nie załapał, że picz, to trzeba dwa razy, że picz, picz. Taka brzoskwiniowa żaba. Okej, jak to teraz wygląda?
Okej. Teraz zostało tak naprawdę zarabianie. Zadanko. No dobra, jeszcze stworzymy. Myślisz, że kolor mojego krawata jest ok? Czy w ogóle potrzebuję krawata? Och, jestem taki zdenerwowany. Daj spokój, wyluzuj. Wszystko będzie ok. To tylko mała wycieczka. Nie zdajesz sobie sprawy, jak... Czy nie zdajesz sobie sprawy, że zostaliśmy zaproszeni przez międzynarodową organizację, żeby dostać nagrodę dla Kamaeru za wysiłki tutaj odratowania wszystkiego? To coś wielkiego. Oczywiście, że wiem. Bardzo się cieszę za naszą całą drużynę. Czekaj, co to za hałas w twojej torbie? O, zobacz, kto idzie z nami, żeby dostać nagrodę. Ropuch. Witajcie, moi przyjaciele. Jestem szczęśliwa, że mogę z wami rozmawiać po całym sukcesie z Kamaeru. Tak, rzeczywiście nasz wysiłek poklepał nas po plecach. Pozbyliśmy się brzydkich projektów konstrukcyjnych, które miały tutaj powstać i zdobyliśmy status naturalnego tutaj rezerwatu dla naszych żabek. Przekonaliśmy całą wioskę, żeby odratować mangrowa i stworzyliśmy nowe tutaj całą ekonomię bazującą na tych mangrowach. Teraz inne wioski patrzą na nas jako przykład. Być dawanym jako przykład jest prawdopodobnie najlepszym, na co tutaj liczyliśmy. Powinniśmy consolidate, tak usztywnić jakoś, jako coś tam deseń, reputację Kamaeru, ale to, co dotąd osiągnęliśmy, sprawia, że jestem pewna co do przyszłości. Racja. Let's go on. Kontynuujmy i może inni się dołączą. Świat jest pełen bagien, które trzeba uratować. Aha, czyli teraz chcemy 3-5 zaachievować. Dobra.
Myślę, że może nam się uda nawet za chwilę to zrobić. O, kolejna ta. A propos. Ty, rób nam ty. Niech ty jeszcze. O, nowa żabcia. Jakaś zaracha banana banana. Cześć, zaracha banana banana. Dobra, teraz to sprzedajmy. I kupmy to, czego jeszcze nie mamy tutaj. Koniec hajsów. Mamy 3, 5. Hejka, jak się masz? Chciałem się z tobą skontaktować, ponieważ zrobiliśmy ostatni z celów, jeśli chodzi o bioskor w mangrowie. Och, Tafik, to świetnie. Taufik, to świetnie. Cieszę się, że wam się udało. Słyszałam, że jesteś trochę zestresowany przed nadchodzącą porę, chyba deszczową chodzi sam sezon, porę deszczową. Tak, ale teraz jestem trochę bardziej zrelaksowany i chciałbym podziękować tobie i Axelowi. Myślę, że to wspaniałe, że zaczęliście to wszystko. Nie musisz nam dziękować. Chcieliśmy tylko odnowić bagna z naszego dzieciństwa i to przybrało niezwykle wielkie, no, stało się to niesamowicie wielkie. Niespodziewanie wielkie. To ty wykonałeś całą ciężką robotę w mangrowie. Prawda, wykonaliśmy mnóstwo pracy, ale również podobało nam się to. Mam nadzieję, że ty i twoi przyjaciele kiedyś nas odwiedzicie. Tak, też mam taką nadzieję. Trzymaj się, Taufik, i pozdrów ode mnie Rindu i Bulana.
Więc, Cleo, jest coś, o co chciałbym cię zapytać. Jasne, słucham. Zastanawiałem się, czy w końcu zdecydowałaś się osiedlić tutaj i zostać z nami tu, w azylu? Właśnie chciałam z tobą o tym porozmawiać. Myślałam o tym sporo ostatnio i muszę ci coś wyznać. O tak? Tak, wiesz, naprawdę kocham to, co tu zrobiliśmy. Twoje zaproszenie było w idealnym momencie mojego życia. Nie do końca wiedziałam, kim jestem i co robię. Ale też kocham moją pracę jako architekta. Pamiętasz, gdy byliśmy dziećmi, zawsze marzyłam, żeby budować wspaniałe rzeczy. Pamiętam, zaprojektowałaś domek na drzewie, w którym się chowaliśmy. Nie chcę rezygnować z tych marzeń. Tylko teraz po prostu mam bardziej konkretny pomysł na to, co chcę robić. Aha, chcę pracować nad zrównoważonymi, przyjaznymi dla środowiska budynkami. Rozumiem. Nie chciałbym, żebyś wyjeżdżała, ale rozumiem, co masz na myśli. To był tylko jeden z wielu twoich marzeń. Dziękuję, Axel. Zostanę w okolicy jeszcze na trochę, ale zacznę szukać nowej pracy razem z tą energią, którą zdobyłam z Kamaeru. I teraz możesz dalej tutaj odnawiać, zająć się dekoracją, zbierać żaby i robić co tylko chcesz. Nie ma już więcej zadań. Jesteś swoim własnym panem. Czyli, słuchajcie, no przeszliśmy grę. Całkiem fajna. Dla chętnych zostało, słuchajcie, uzbieranie wszystkich możliwych żabków. Czyli głównie siedzenie z genetyką. No, mi się giereczka bardzo spodobała, ale już troszkę za dużo tego było. Ta zarafa trochę jak żyrafa. Więc to zostaje tylko zabawa z tym, żeby je pokrzyżować, ewentualnie złapać nowe. Mamy połowę dopiero, nawet nie połowę. No nic. Ja Wam dziękuję za tyle czasu razem spędzonego w tej grze ze mną i widzimy się w innej grze. Trzymajcie się i cześć.